Osoby pozostające w trudnej sytuacji życiowej mogą otrzymać od Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej paczki żywnościowe. Działalność ta jest związana z programem operacyjnym Pomoc Żywnościowa 2014-2020, podprogram 2016.
Asortyment w podprogramie 2016 jest taki dość interesujący, chyba lepszy niż w poprzednim okresie, dlatego zainteresowanie jest bardzo duże. Miałyśmy takie wrażenie, że może świadczenie wychowawcze, które pojawiło się w kwietniu ubiegłego roku, słynne 500+, będzie miało jakieś znaczenie szczególne na to, czy osoby będą chciały korzystać z żywności w ramach programu operacyjnego Pomoc Żywnościowa. Jak się okazuje, jednak nadal ludzie chcą otrzymywać paczki żywnościowe. Współpracujemy ściśle oczywiście, żeby zrealizować ten podprogram ze Stowarzyszeniem Bank Żywności, bo oni są dystrybutorem tej żywności.
To jest cukier, biała fasola, filet z makreli w oleju, groszek z marchewką, herbatniki, koncentrat pomidorowy, makaron, mleko, powidła śliwkowe, ryż, gulasz wieprzowy z warzywami, szynka drobiowa i olej rzepakowy. No myślę, że jest dosyć taki interesujący i przydatny w każdym domu, dla każdej gospodyni ten asortyment.
Stycznia bieżącego roku nastąpiły pewne zmiany. Między innymi asortyment jest lepszy, a wzrost kryterium pozwala na zakwalifikowanie się emerytów i rencistów, których dochód netto w niewielki sposób przekraczał poziom zakwalifikowania się do programu. Uprzednio warunkiem było 150% kryterium dochodowego netto. Od tego roku kryterium to wynosi 200%.
W tej chwili wynosi to kryterium dla osoby samotnie gospodarującej 1268 zł dochód netto nie może przekroczyć, dla osoby w rodzinie 1028 zł.
Pomimo iż kryterium w zeszłym roku było troszeczkę niższe, czyli tak jak mówiła koleżanka, do 150% kryterium dochodowego, i tak znaczna część mieszkańców naszego miasta skorzystała z programu żywnościowego. Były to 652 rodziny do końca grudnia. W tych rodzinach gospodaruje 1490 osób. Z tego do 100% to były 472 rodziny i te, które się mieściły w kryterium od 100 do 150%, 180 rodzin.
Częścią podprogramu są również działania towarzyszące.
Są to szkolenia, spotkania z zakresu dietetyki, zdrowego żywienia, ale też umiejętności przygotowania sobie fajnego posiłku właśnie z produktów, które wydaje Bank Żywności. Zainteresowanie jest, chociaż niektóre osoby jakby troszkę z przymusu uczestniczą w tych spotkaniach, ale część osób jest bardzo zadowolona i deklarują dalsze uczestnictwo. A przypominam, jest to wymóg instytucji zarządzającej, żeby uczestniczyć w takich działaniach.
Dzięki programowi żywnościowemu osoby ubogie mogą zaoszczędzić wiele pieniędzy potrzebnych im do życia, np. opłacenie rachunków lub na środki czystości.
Część pieniędzy pozostaje w gospodarstwie domowym i to jest chyba ważne, bo można przeznaczyć na inny cel.
Te produkty, tak jak koleżanka czytała, no to są fajne w tym roku i ilość osób zakwalifikowanych rodzin do tej pory świadczy o tym, że ludziom też się ta forma pomocy podoba.
Podprogram 2016 będzie trwał do czerwca tego roku. Pracownicy socjalni przewidują kontynuację programu.